Witam Państwa na wystawie Marian Warzecha Zbiór otwarty. Wystawie, która dokumentuje w sposób syntetyczny, ale myślę, że niezwykle ciekawy, twórczość tego wybitnego, choć zapomnianego artysty. Jednym z ważniejszych zadań Muzeum Narodowego również jest przybliżanie, przywoływanie z niepamięci twórców trochę zapomnianych, na marginesie tego głównego nurtu. A twórczość Mariana Warzechy nie jest łatwa. Jest trudna w interpretacji, w rozumieniu, szalenie powściągliwa, konceptualna, poważna i surowa. Niemniej jednak wystawa próbuje tę twórczość przybliżyć, pokazać, jak była różnorodna przez ten bogaty, długi życiorys artysty. Zaczynamy pracami młodzieńczymi z drugiej połowy lat czterdziestych, a zamykamy tę opowieść z początkiem lat dwutysięcznych. Niezwykle ciekawej, subtelnej, powściągliwej, ale bardzo wciągającej. Marian Warzecha to artysta, który brał bardzo czynny udział przy powstawaniu tej wystawy i chcę Państwu powiedzieć, że każde moje, moje wybory, to jaką pracę chcę pokazać na tej wystawie, było konsultowane z samym twórcą, więc on miał wyjątkowy wpływ na kształt tej wystawy i mogę zadeklarować, że to, co Państwo zobaczą, zgadza się z tym, co artysta sam chciał też Państwu pokazać. A opowieść o tym twórcy zaczynamy z końcem lat czterdziestych. Wtedy to młody jeszcze Marian Warzecha, ulegając różnym fascynacjom, odkrywając różne formy artystycznego wyrazu, biegając do Sukiennic, gdzie wówczas była prezentowana między innymi polska sztuka międzywojenna, zachwycając się takimi twórcami jak Leon Chwistek i jego szermierką, formistycznymi pracami braci Pronaszków, stwierdził, że to jest droga, którą chciałby iść. A spotkawszy na stronach Propyläen Kunstgeschichte twórców takich jak Max Ernst, François Picabia czy Pablo Picasso, nie, nie miał już wątpliwości, że taka twórczość go po prostu bardzo interesuje. Biegając do liceum plastycznego, sam nazywany był przez swojego kolegę ze szkolnej ławy, Franciszka Starowiejskiego, Picasso. Na wystawie będzie można zobaczyć te pierwsze młodzieńcze próby inspirowane między innymi właśnie kubizmem. Bardzo ciekawe, nadal bardzo świeże i aktualne. Tym bardziej, że były to jeszcze bardzo młodzieńcze prace i niepewne, chciałoby się rzec.
Zaczyna studia artystyczne na Wydziale Malarstwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, ale szybko się zniechęca. Atmosfera panująca wówczas na uczelni, przesiąknięta już wprowadzonym chwilę wcześniej socrealizmem, to nie jest atmosfera, na którą chce się zgodzić artysta, nie chce w tym uczestniczyć. Zarzuca sztukę. Próbuje swoich sił na historii sztuki między innymi, ale to też go nie wciąga zbyt długo i mocno. Powraca na uczelnię w pięćdziesiątym drugim roku już na Wydział Scenografii. Szczęśliwie kończy ten wydział. Jego pracą dyplomową jest scenografia do spektaklu Sokrates Zawiejskiego. Prapremiera odbywa się dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Teatrze Słowackiego. Chciałabym teraz zatrzymać się na roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Roku bardzo ważnym dla artysty, ale też dla powojennego życia artystycznego Krakowa i Polski. Oto wtedy oficjalnie zawiązało się Stowarzyszenie Druga Grupa Krakowska. Muzeum Narodowe w Krakowie w tyś-, w dwa tysiące siedemnastym roku przywołało ten historyczny moment piękną wystawą prac artystów, członków założycieli tego stowarzyszenia i na tej wystawie też można było zobaczyć dwie piękne, kameralne prace Mariana Warzechy z kolekcji naszego muzeum. To był ważny rok nie tylko dlatego, że oficjalnie zawiązało się stowarzyszenie pod charyzmatycznym przywódcą Tadeuszem Kantorem, ale też i ta wystawa pokazuje dwie takie prace, fascynację, jaką uległ Marian Warzecha. To moda na informel. Sam artysta mówi, że dość szybko mu przeszła, niemniej jednak mnie udało się znaleźć w kolekcji Muzeum Narodowego w Lublinie dwie prace dokumentującą tę krótką fascynację. Dwie prace, gdzie wydaje się artysta porzucił skrupulatność, powagę, powściągliwość, tak charakterystyczną od samego początku dla jego twórczości, a uległ barwie. Pozwolił sobie ją spontanicznie rozlewać i rozkładać w przestrzeni obrazu. I te dwie prace, różne jeżeli chodzi o zastosowanie kolorów, są taką próbą bardzo ciekawą i co dla mnie też było bardzo ważne, tylko dwie prace takie znalazłam, jakby artysta chciał ukryć ten moment w swoim artystycznym rozwoju. Ale ta moda na informel, jak Państwo mogą wiedzieć, rozlewała się wówczas nie tylko po polskich pracowniach artystycznych, ale również po całej Europie. Stąd też ważne było dla mnie, aby ten moment również przywołać, bo chciałoby się rzec, po raz pierwszy i chyba ostatni widzimy tu taką śmiałość z użyciem koloru, akcenty barwne też pojawiają się, co nie będzie charakterystyczne dla tego twórcy i plama barwna bardzo swobodnie, tak jak mówię, wędruje po całej kompozycji.
Przynależność do stowarzyszenia Druga Grupa Krakowska dawała też możliwość artyście pokazywania swojej twórczości szerszej publiczności. A kiedy po raz pierwszy Marian Warzecha miał okazję zaprezentować swoje prace? Jak wspomina, było to najprawdopodobniej podczas antraktu jednego z przedstawień Teatru Cricot dwa w Krzysztoforach. To tam na chwilę, kiedy artyści nie grali, wnosili, by po chwili wynieść pracy artysty. I jak sam wspomina, były to prace właśnie informelowe. Zastanawiam się, jakby wyglądała twórczość Mariana Warzechy, gdyby nie wyjazd do Rzymu. Na prywatne zaproszenie pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku artysta wyjechał do stolicy Włoch. Tam inne światło, inna atmosfera, poczucie wolności, nieskrępowanej, również twórczej, swoboda artystyczna i poszukiwania, chodzenie do antykwariatów, na pchle targi i odkrywanie zupełnie innych zjawisk artystycznych. Marian Warzecha uważa, że ten właśnie wyjazd nadał zupełnie nowy kierunek jego twórczości. Chociaż wydaje się, że powrócił do tego, co fascynowało go z końcem lat czterdziestych. Nadał nowy wymiar zjawisku, jakim jest kolaż. Tworzył nowe, nowe kolaże. W tych kolażach rzymskich, inspirowanych i miejscem, i czasem, w którym się znalazł, mogą Państwo zobaczyć niezwykłą gradację barwy. Pojawia się coś bardzo charakterystycznego dla tego twórcy. Powściągliwość, surowość, kameralność. Kolorystyka bardzo stonowana, kameralna, bez zgiełku, bez krzyku. Kolaże delikatnie tylko mienią się jakąś subtelnością. Myślę, że to jest bardzo znamienne i charakterystyczne. Wykorzystywał starodruki, rękopisy. Wydawać by się mogło trochę rzecz kontrowersyjna. Wyrywał kartki i nadawał im nowe znaczenie. Wprowadzał w przestrzeń swoich prac. Tak wyglądają te prace z tamtego okresu, przepełnione tajemnicą nieodgadnioną, surową, ale myślę, jak większość rzeczy, jeżeli chodzi o sztuki piękne, po prostu naszym zadaniem jest je kontemplować, cieszyć oko i samemu tworzyć wokół tego, co widzimy, swoją własną interpretację i nadawać swoje własne znaczenie.